Piotr Hubert Langford dał się poznać telewidzom za sprawą udziału w kultowych formatach TVP takich jak Sanatorium Miłości oraz The Voice Senior. Słynny senior postanowił nam pokazać, jak urządził się w swoim domu w Siemianowicach Śląskich. Pokazał także swój ogród oraz zachwycający widok z tarasu. Zobaczcie, jak mieszka Piotr Hubert Langford. Tak mieszka król Turnusu, sanatorium miłości czterech. Piotr Hubert Langford po raz pierwszy dał się poznać telewizom dzięki udziałowi w "Cztery". programu Sanatorium Miłości. Kuracjusz z Siemianowic Śląskich z miejsca zdobył sympatię widzów, którzy docenili jego autentyczność i wrodzoną skromność. Piotr Hubert został również doceniony przez pozostałych uczestników programu, którzy zapewnili mu tytuł króla turnusu 4. edycji programu, Sanatorium Miłości, niespełna rok później Piotr Hubert ponownie przypomniał o sobie widzom TVP. Obdarzony potężnym barytonem senior wziął udział w czwartej edycji, The Voice Senior. Piotrowi, który dołączył do drużyny Alicji Węgorzewskiej udało się dojść aż do półfinału, gdzie zachwycił pięknym wykonaniem hitu Zbigniewa Wodeckiego Lubię wracać tam gdzie byłem. W momencie, gdy widzowie mieli okazję oglądać Piotra Huberta w Sanatorium Miłości Czterech, Król Turnusu postanowił pokazać nam swój dom w Siemianowicach Śląskich, który jak się okazuje, został zbudowany przez niego samego. Jeszcze przed wejściem do jego środka uwagę przykuwa ogromny i przepiękny ogród, na którego utrzymanie z pewnością potrzeba wiele pracy. Sam dom natomiast jest niezwykle przestronny, ale i przytulny zarazem. Nie brakuje w nim również pamiątek z udziału w sanatorium Miłości. Jednak największe wrażenie robi widok z tarasu, który dosłownie zapiera dech w piersiach.